To niebywały zbieg okoliczności albo przepowiednia, bowiem na karcie klubowej papieża Franciszka znajdowała się godzina jego odejścia. Siemano, ja jestem Mateusz, a dzisiaj powiemy jeszcze na temat. Jakub Kiwior znów został bohaterem Arsenalu. A C Milan rozbił Inter i zagra w finale Pucharu Włoch. Arda Güler uratował Real Madryt, a Eduardo Camavinga znów kontuzjowany. Sebastian Szymański znalazł się na liście zawodników, którzy mają opuścić Fenerbahce. Piotr Zieliński powraca za kilka dni, a zawodnik Manchesteru City chce transferu do saudyjskiej ligi. Kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z tym, co dzieje się w świecie piłki nożnej. Ja Wam życzę miłego dnia, no i zapraszam do oglądania. Jakub Kiwior rozegrał kolejne świetne spotkanie, ale Arsenal stracił punkty. Wczoraj kanonierzy zagrali przeciwko Crystal Palace w ramach Premier League na Emirates Stadium. Spotkanie zakończyło się remisem po dwa. Arsenal objął prowadzenie w minucie trzeciej po golu właśnie Jakuba Kiwiora. Polak wykorzystał dośrodkowanie Martina Odegaarda i precyzyjnym uderzeniem głową pokonał bramkarza rywali. Co interesujące, była to najszybsza bramka od jedenastu lat w meczach pomiędzy tymi drużynami, a dla Polaka to pierwsze trafienie w tym sezonie Premier League i trzecie w barwach Arsenalu. W minucie dwudziestej siódmej wyrównał Eberechi Eze. Po chwili Kiwior popisał się genialną interwencją, blokując uderzenie z kilku metrów, no gdyby nie Polak, to najprawdopodobniej Orły by już prowadziły. Następnie Arsenal ponownie wyszedł na prowadzenie tuż przed rozpoczęciem przerwy, a gola zdobył Leonardo Trossard. Jednak w minucie osiemdziesiątej trzeciej defensywa kanonierów popełniła błąd, a Crystal Palace doprowadziło do remisu po efektownym lobie. Tak na ten moment prezentuje się tabela Premier League. A C Milan rozbił Inter w półfinale Pucharu Włoch i pewnie awansował do finału. Pierwszy mecz to remis jeden do jednego, ale wczoraj na San Siro strzelał tylko Milan. W trzydziestej szóstej i czterdziestej dziewiątej minucie Luka Jovic, a w osiemdziesiątej piątej Reijnders dobił odwiecznych rywali. Na murawie w minucie pięćdziesiątej trzeciej zameldował się Nikola Zalewski, ale Polak nie był w stanie zrobić nic, co odmieniłoby obraz gry. Rywalem A C Milanu w finale będzie najprawdopodobniej Bolonia, która pierwszy mecz wygrała z Empoli trzy do zera. Carlo Ancelotti w tym sezonie zdecydowanie nie stawia na Ardę Gülera. Młody zawodnik w lidze co prawda rozegrał dwadzieścia trzy spotkania, no ale zazwyczaj po kilka, kilkanaście lub kilkadziesiąt minut. Ani razu nie był na murawie od początku do końca. No dobra, może raz siódmego grudnia z Gironą, ale wtedy rozegrał dokładnie osiemdziesiąt dziewięć minut. Wczoraj włoski trener dał mu zagrać od pierwszej minuty i choć w minucie siedemdziesiątej ósmej już murawę opuścił, to zdążył zostać bohaterem tego meczu.
To właśnie jego uderzenie z dystansu w dwudziestej pierwszej minucie było jedynym trafieniem w rywalizacji z Getafe. Oczywiście został także wybrany zawodnikiem meczu. Kibiców Realu Madryt po wczorajszej rywalizacji na pewno martwi także kolejna kontuzja. Eduardo Camavinga pojawił się na murawie z początkiem drugiej części meczu, ale już pod jego koniec padł na boisko. Nie był w stanie kontynuować gry i opuścił boisko. Trener już nie mógł dokonać zmian, gdyż wcześniej je wykorzystał i królewscy mecz kończyli w dziesiątkę, ale udało im się dotrwać do samego końca. Według tureckich mediów Sebastian Szymański nie ma pewnej pozycji w składzie Fenerbahce. Opublikowana lista zawodników, którzy prawdopodobnie pożegnają się z klubem, jest naprawdę długa. Znajdują się tam między innymi takie nazwiska jak Amrabat, czyli zawodnik, który jeszcze do niedawna występował na Old Trafford, znany z Ajaxu Amsterdam Dusan Tadic, Edin Dzeko, no czy właśnie Polak. Od tych doniesień odcina się jednak agent Sebastiana, który tak powiedział w rozmowie z W P Sportowe Fakty. Nie chcę komentować doniesień z tureckich mediów, bo nie mają one wiele wspólnego z rzeczywistością. Dziennikarze z czegoś muszą żyć, więc piszą. Mogę wysnuwać jakiekolwiek wnioski dopiero po rozmowach z przedstawicielami klubu. Dalej liga trwa. Fenerbahce wciąż walczy o mistrzostwo Turcji. Dopiero po zakończeniu sezonu będziemy rozmawiać na temat przyszłości. Sebastianowi Szymańskiemu zostały jeszcze ponad dwa lata kontraktu. Z tą walką o wygranie ligi no to wcale nie jest tak kolorowo, jak agent uważa, gdyż Galatasaray ma pięć punktów przewagi, a do końca jest coraz mniej kolejek. Już być może w ten weekend do składu Interu Mediolan powróci Piotr Zieliński po kontuzji łydki. Włoska La Gazzetta dello Sport poinformowała, że trenował już z drugą drużyną Interu, ale jeszcze w tym tygodniu powróci do zajęć z kolegami z pierwszego składu. To daje możliwość włączenia go do składu Interu Mediolan na ligowy mecz z A S Romą i być może z tej możliwości trener Interu, czyli Simone Inzaghi, skorzysta, choć zapewne nie od pierwszej minuty. Ostatni raz na murawie Piotr pojawił się ósmego marca na cztery minuty w meczu z Monzą, a pełne dziewięćdziesiąt minut rozegrał trzy dni wcześniej, dokładnie piątego marca, podczas pierwszej rywalizacji z Feyenoordem Rotterdam w ramach jednej ósmej Champions League. Kolejnym znanym piłkarzem, który być może będzie występował w Arabii Saudyjskiej, jest Ederson z Manchesteru City. Sky Sport podało, że Brazylijczyk chciałby zakończyć swoją przygodę z profesjonalnym futbolem i udać się na taką sportową emeryturę. W wieku zaledwie trzydziestu jeden lat to naprawdę dość niespodziewana decyzja, tym bardziej, że będąc bramkarzem ma realne szanse, aby przez te kolejne dziesięć lat grać w topowym europejskim klubie. W każdym razie, jak widać, każdy ma inne ambicje. Co ciekawe, to całkiem niedawno jego agentem został bardzo znany, no a w sumie to wręcz legendarny bramkarz Julio Cesar, który również ma obstawiać za transferem do Arabii Saudyjskiej. Ponoć Edersona na Etihad Stadium ma zastąpić Diego Costa z F C Porto.
Zanim cały świat poznał go jako papieża Franciszka, był to po prostu Jorge Mario Bergoglio, czyli zwykły chłopak z Buenos Aires zakochany w piłce nożnej. Jego serce biło w rytmie meczów San Lorenzo de Almagro, jednego z najbardziej charakterystycznych klubów Argentyny. Pasja zaczęła się dokładnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, gdy młody Jorge miał zaledwie dziesięć lat. Wtedy San Lorenzo sięgnęło po mistrzostwo, a on wspólnie z rodziną zasiadał na trybunach legendarnego stadionu Gasometro. Jak się okazało, to nie była chwilowa fascynacja, a miłość na całe życie. Bergoglio był naprawdę zagorzałym kibicem. Został oficjalnym członkiem klubu, czyli tak zwanym socio, posiadającym legitymację z numerem osiemdziesiąt osiem dwieście trzydzieści pięć. Regularnie opłacał składki i to nawet w momencie, gdy już był papieżem. Dla San Lorenzo był jak duchowy opiekun. W roku dwa tysiące czternastym po historycznym triumfie w Copa Libertadores, czyli takim południowoamerykańskim odpowiedniku naszej Champions League, delegacja klubu odwiedziła go w Watykanie, przekazując mu koszulkę z aureolą nad jego imieniem i replikę pucharu. Kiedy kilka dni temu dowiedzieliśmy się o jego odejściu, to argentyńskie media natychmiastowo zwróciły uwagę na niebywałą zbieżność. Papież Franciszek zmarł dokładnie w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat, a w Argentynie w momencie jego śmierci była dokładnie godzina druga trzydzieści pięć nad ranem, a jego numer kibica, jak dokładnie pamiętacie, to osiemdziesiąt osiem dwieście trzydzieści pięć. Przypadek? Jeżeli tak, to wręcz niemożliwy, ale dla wielu to znak. Symboliczna klamra spinająca życie człowieka, którego duch nigdy nie opuścił Gasometro. San Lorenzo pożegnało najwierniejszego fana poruszającym oświadczeniem, wspominając jego niezłomną wierność klubowym barwom od czasów dzieciństwa przez posługę kapłańską aż po pontyfikat. Odprawiał msze dla drużyny, wspierał młodych piłkarzy, a nawet udzielał sakramentów. Dokładnie tak jak choćby Angela Correa, czyli późniejszego mistrza świata, którego Franciszek ochrzcił. Franciszek pokazywał, że futbol to nie tylko gra, a po prostu wspólnota. Spotykał się z legendami takimi jak Diego Armando Maradona czy Lionel Messi, ale nigdy nie zapomniał, że najważniejsze mecze toczą się nie tylko na boiskach, ale w sercach kibiców. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. Zaplanowane są cztery mecze w hiszpańskiej La Lidze: Leganes kontra Girona, Osasuna, Sevilla, Atletico Madryt zmierzy się z Rayo Vallecano, a Real Betis podejmie Real Valladolid. Na dziś to koniec, dziękuję za oglądanie do samego końca. Jeżeli dowiedzieliście się czegoś nowego, będzie mi bardzo miło, jeżeli ten film ocenicie i zdecydujecie się na dołączenie do nas, klikając dzwoneczek. Zachęcam także do obejrzenia tego poprzedniego filmu, który w tym momencie pojawił Wam się na ekranie. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia. Cześć!